Za nami pierwsza tegoroczna runda rallycrossowych Mistrzostw Świata na portugalskim torze w Montalegre. Najlepszy start na początku finału miał Kevin Hansen, ruszający z drugiego rzędu. Od razu próbował wepchnąć się przed Johanna Kristofferssona, ale pięciokrotny mistrz świata utrzymał prowadzenie. Na koniec stawki spadli przedstawiciele C E Dealer Team Klara Andersson i Niklas Gronholm, a z Ole Christianem Veibyem o trzecie miejsce walczył Sebastian Loeb. Kristoffersson bez większych problemów kontrolował stawkę, tak dobrze nie miał jego kolega zespołowy, będący non-stop pod presją ze strony dziewięciokrotnego rajdowego mistrza świata. W końcówce zaczął padać mocny deszcz, ale nie miał on większego wpływu na wyścig. Kristoffersson po przejechaniu Jokera spokojnie wrócił na prowadzenie, Hansen natomiast musiał rywalizować o miejsce na torze z Gronholmem. Młodszy z braci złapał kapcia i za wszelką cenę bronił drugiego miejsca. Gronholm raz po raz próbował skorzystać z nadarzającej się okazji, ale Hansen dzielnie utrzymywał się przed Finem. Nie było już miejsca na atak, więc na metę daleko z tyłu za Johannem Kristofferssonem wjechali kolejno Kevin Hansen i Niklas Gronholm. Daleki od ideału początek finału Euro R X jeden miał lider klasyfikacji generalnej Janis Baumanis. Łotysz popełnił falstart. Za drugim razem problemy z ruszeniem z miejsca miał będący na pole position Anton Marklund. Obrońca tytułu został w tyle stawki, a na pozycji lidera wskoczył Baumanis. Łotysz miał jednak nikłe szanse na wygraną przez dodatkowego jokera, a także fakt, że trzymał się go Enzo Ide. Na ostatnim okrążeniu Baumanis zdołał wcisnąć się między René Municha i Tamasza Karaja na trzecie miejsce. Węgier musiał jeszcze uważać na próbę ataku ze strony Patryka O'Donovana. Enzo Ide wypracował sobie solidną przewagę, która sprawiła, że Belg drugi rok z rzędu świętował w Montalegre. Drugie miejsce przypadło René Munichowi, a na podium stanął także Janis Baumanis. Z trzeciego pola do finału Euro R X trzy ruszał Damian Litwinowicz. Poznaniak szybko schował się za plecami pierwszego Nilsa Volanda, dzięki czemu wskoczył przed Espena Isaksertem. Litwinowicz spróbował podciąć Niemca szybszym zjazdem na Jokera, ale gdy Voland z niego wyjechał, to wciąż minimalnie był z przodu. Od razu Polak przeszedł do ataku i na głównej prostej skutecznie wyprzedził kolegę zespołu. W końcówce na Litwinowicza naciskał Isakserten, ale scenariusz był taki sam jak w Nirat. Damian Litwinowicz wytrzymał presję i wygrał w drugiej rundzie z rzędu. Espen Isakserten musiał ponownie zadowolić się drugą lokatą, a trzeci skończył Nils Voland. Damian Litwinowicz jest oczywiście liderem klasyfikacji generalnej z niemalże pełną pulą punktów.
Oczywiście dziękuję wszystkim za śledzenie e, tego weekendu. Było bardzo ciężko. Na szczęście finał potoczył się po mojej myśli i wygrałem. Mam komplet prawie punktów, także no, jest się z czego cieszyć. Dzięki wielkie za kibicowanie.
Zawodnicy wszystkich trzech kategorii, do których dołączą zawodnicy R X dwa E, wyjadą na tor ponownie za dwa tygodnie. Kolejną rundą sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego będą zmagania w norweskim Hell, które będziecie mogli śledzić na żywo, oczywiście w Motowizji.